Jedną z cech historii jest jej powtarzalność. Bywa, że powtarza się jako jeszcze większa tragedia. Często jako farsa. Ale zdarza się również, że się w ogóle nie powtarza. Rozbiorowe refleksje. Sąsiedzkie czarne orły wzleciały nad kresy, od Fryca, Katarzyny i Marii Teresy. Zatroskane nieładem w kraju, co zawadza, gdzie wolności zbyt wiele, a za słaba władza. Choć może się odrodzi, przezwycięży nędzę, więc trzeba skończyć w porę ten sen o potędze, nauczyć tolerancji i wpoić jak dziecku, by myśleć po rosyjsku, mówiąc po niemiecku. Ostrzą więc dzioby ptaki, skrobią pazurami i czekają. A może zadziobią się sami, może dadzą się kupić za swą własną kasę i przetworzą na jedną ciemną euromasę. Tak przecież już bywało w dziejowym teatrze. Historia się powtarza. Na szczęście nie zawsze.